Hej kochani! Ten filmik będzie to moja osobista refleksja na temat produktów ze Sleek, które posiadam. Ja wiem, że jest już dość dużo takich filmików na YouTube, ale wiem, że jest też dużo wątpliwości na temat tego, jak faktycznie sprawują się te paletki cieni. E, dlatego też postanowiłam e, opowiedzieć Wam troszkę o tym, co ja myślę na temat tych produktów, korzystając dodatkowo z tego, że mam również lakiery do paznokci e, z tej firmy, o których też już mogę się jakoś tam wypowiedzieć. Tak więc jak wiecie, bądź nie wiecie, jeżeli nie wiecie, to teraz Wam pokażę. Mam cztery produkty, cztery paletki ze Sleek. Jedna z nich jest to edycja limitowana, natomiast dwie to są te regularne. Jeśli chodzi o edycję limitowaną, to dobrze ją znacie. To jest paletka Bohemian, którą kupiłam chyba w kwietniu, z tego co pamiętam, za pośrednictwem Justynki. I regularne te, które mam, to jest Sunset, Storm i Original. Dla przypomnienia wszystkie Wam pokażę, jak wyglądają, jeśli chodzi o zestawienia kolorystyczne. To jest paletka Original. Tak prezentuje się Storm, czyli ta najbardziej neutralna. Natomiast to jest Sunset. E, Jeszcze Wam tutaj wyciągnę tą limitowaną edycję, czyli ta, która jest w białym opakowaniu, Bohemian, i ona prezentuje się tak. Ja powiem Wam, że specjalnie ich nie czyściłam za bardzo, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają, kiedy ich się normalnie używa. No i tutaj widać, mam nadzieję, że widać, ona po prostu jest cała generalnie, e, że się tak brzydko wyrażę, usyfiona tymi cieniami, ponieważ one sypią się strasznie. Ja teraz nawet całe palce mam brudne, <laughs> bo sobie tylko dotknęłam, że już nie powiem, co tu się dzieje u mnie na stole. Tak więc wszystkie te cienie, nie tylko te. Tutaj jest generalnie większość cieni matowych niż, e, niż perłowych, ale najbardziej sypią się perłowe. To, to już zdążyłam zauważyć, że najbardziej z tych wszystkich cieni sypią się te, które mają wykończenie perłowe i takie metaliczne. E, matowe sypią się troszeczkę mniej, aczkolwiek dalej się sypią. Powiem wam tak, ogólnie jestem z tych, z tych paletek bardzo zadowolona, ponieważ mam szeroki wybór kolorów e, w tych czterech paletkach. E, Nie mam już swojej palety stu dwudziestu cieni, ponieważ oddałam ją mojej byłej współlokatorce, kiedy się wyprowadzała. Stwierdziłam, że skoro mam te palety ze Sleeka e, i jakby odchodzę od bardzo jaskrawych e, makijaży, to jest raz, po drugie mam też mnóstwo innych kolorowych cieni, to nie potrzebuję tej palety e, i dlatego też zostałam przy tych. I jestem z nich, e, jeśli chodzi o zakres kolorów, e, bardzo zadowolona. Pokażę Wam na przykład, jeśli chodzi o paletkę Storm.
To jest fajna paleta do dziennego makijażu. Najczęściej z tego co widać używam tego cienia, ponieważ jego używam do podkreślania brwi. Natomiast tak, na pewno wielkim nieporozumieniem tutaj jest ten granatowy cień. To jest jakiś koszmar. On wygląda, jakby to był tak na siłę zlepiony w taką grudę granatowy cień sypki, jakiś brokat, coś takiego. Ja go użyłam tylko raz z Duralinem i stwierdziłam, że inaczej nie będę go używać, bo nie ma sensu. Natomiast pozostałe są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Tutaj tak samo, widzicie. Wszystko jest wysypane, brudne i tak dalej. Jedyne na przykład zastrzeżenie, jeśli chodzi o tą paletkę, mam takie, że te kolorki tutaj wydają mi się dość podobne. One niewiele się różnią. Na powiece w zasadzie, jeżeli byśmy zrobili makijaż nimi, to zleją się ze sobą i nic z tego nie będzie. Moją ulubienicą chyba e, spośród tych wszystkich palet e, od początku była ta paletka. Ponieważ tak, nią można zrobić bardzo fajny dzienny makijaż. Z niej zużyty mam najbardziej ten jasny cień, ponieważ jest świetny, bardzo, bardzo go lubię. E, Ten oliwkowy też jest po prostu rewelacyjny. E, I tutaj, ponieważ ona ma w większości cienie matowe, których ja w swojej kolekcji nie mam zbyt wiele, tak więc ją pod względem tych cieni używałam najczęściej i przez to też, że ona najmniej się sypie z tych wszystkich paletek, które mam. Paletką, którą najrzadziej używam, ku mojemu zaskoczeniu, bo myślałam, że będę jej używać najczęściej i ona nie wygląda, jakby była używana najrzadziej, bo chyba jest najbardziej brudna, jak widać. To jest paletka e, Original. Um, powiem wam tak, że ten jasny cień tutaj, myślałam, że będzie fajnie, żeby go nałożyć na całą powiekę, natomiast e, on daje taki efekt z takiego taniego cienia z bazaru. Kompletnie mi się to nie podoba. E, bardzo fajne natomiast są tutaj te zielenie, tylko trzeba je dobrze, e, dobrze zgrać z jakimiś innymi cieniami, żeby też nie, nie wyszły bazarowo, e, bo no może wyjść <laughs> nieciekawie naprawdę. E, Fajne są, fajne są również tutaj te dwa brąziki, takie miedziane. E, Tutaj granat, który był przeze mnie kompletnie nieużywany. Fiolet użyłam raz. I tak, to co na pewno... Mm, dla posiadaczek wielu paletek, tak jak ja mam, nie jest fajnym rozwiązaniem to, że te cienie, w każdej, w każdej paletce jest cień czarny matowy. Ponieważ ja teraz mam taki zapas czarnego matowego cienia chyba na całe życie. Um, w moim przypadku nie jest to może aż tak źle, bo ja e, swego czasu, jeszcze no, do niedawna, bo przez ostatnie dwa miesiące używałam tych czarnych cieni tylko i wyłącznie z Duralinem jako, jako eyeliner na, na górną powiekę. Dla innych osób może być to po prostu przesyt i wpływać na niekorzyść, jeśli chodzi o ogólną ocenę tych paletek. Teraz co do dostępności i ceny w Polsce. Jak wiecie, Sleek jest w Polsce jeszcze nie aż tak bardzo dostępny. Dodatkowo osoby Znaczy w sumie nie dziwię się tym osobom, bo może gdybym miała dostęp do tych paletek, zrobiłabym tak samo, nie wiem. Osoby, które mają dostęp do tych paletek, sprzedają je po strasznych cenach na Allegro. Troszeczkę się to ostatnio przystopowało, bo można kupić te paletki za czterdzieści złotych nawet, ale to w dalszym ciągu jest dość dużo, dlatego że przeliczając na polskie pieniądze, te paletki w Anglii kosztują maks trzydzieści, z tego co mnie się wydaje, jeśli źle mówię, to mnie poprawcie, bo one są chyba po sześć funtów. Więc no to jest jednak mimo wszystko dość spora różnica i za czterdzieści złotych to mimo wszystko chyba lepiej sobie kupić, dołożyć pięć złotych i kupić piątkę z, z systemu Freedom z Inglota, takie jest moje osobiste zdanie. Ja naprawdę lubię te cienie, natomiast nie za tą kwotę. Na pewno nie, nie kupiłabym ich wszystkich e, na Allegro za, nawet za kwotę czterdzieści złotych, bo moim zdaniem kompletnie się to nie opłaca, więc ja je polecam pod warunkiem, że macie dostęp jakby bezpośrednio do nich, jesteście na wakacjach w Anglii, nie wiem, gdziekolwiek, gdzie po prostu możecie je dostać po normalnej cenie, bo nawet wydaje mi się, że zamawianie ze strony Sleeka nie jest już aż tak korzystne. No tutaj bym się zastanawiała, to już po prostu zostawiam do waszej oceny. Tak więc to jest moje zdanie, jeśli chodzi o paletki. Natomiast mam też trzy lakiery. Jak wiecie, wygrałam je w konkursie Sleeka organizowanym na Facebooku. I powiem wam tak, generalnie lakiery są przeciętne. Bardzo lubię ten kolor. Naprawdę bardzo fajny turkusik, którego nie miałam w swojej kolekcji. To jest jedyny mój taki kolor, e, jeśli chodzi o moją kolekcję lakierów. Bardzo, bardzo fajny, natomiast e, one są bardzo gęste, ciężko się je aplikuje, trwałości też nie mają nie wiadomo jakiej, a po, kosztują między trzy a cztery funty, więc to jest dość sporo jak na lakier i jak za takiej jakości lakier na pewno bym e, nie dała takich pieniędzy za nie, e, bo no to są zwyczajne lakiery, to nie jest nic wielkiego, tak? Te kolory też nie są nie wiadomo jakie niespotykane, bo taki chociażby identyczny e, mam z Vipery. Natomiast jeśli o ten chodzi, no to <laughs> miałam go raz na stopach, bo na ręce się kompletnie nie nadaje. Zastanawiam się jeszcze, czy nie wykorzystam go do wzorków konadowych, ale też jeszcze jakby nie miałam nigdy e, jakiejś takiej inspiracji, żeby to po prostu zrobić. E, tak więc jeśli byliście ciekawi, czy lakiery z, ze Sleeka są godne jakby kupienia i polecenia, to moim zdaniem niekoniecznie. Lepiej kupić sobie za piątala nasze rodzime Lovely niż wydać prawie cztery funty na, na taki lakier. Takie jest moje zdanie. Jeżeli macie jakieś oczywiście wy osobiste doświadczenia z tymi lakierami i chcielibyście się nimi podzielić, to zachęcam gorąco do komentowania tego filmiku na dole, bo myślę, że inni widzowie też chętnie z tego skorzystają. Okej, no i to by było wszystko. Taki dość szybki filmik, mam nadzieję, mi z tego wyszedł, bo nie chciałam was zanudzać. To, to są tylko takie moje krótkie i szybkie refleksje, też nie było sensu rozgadywać się, robić wam słoczy, bo doskonale znacie wszystkie te paletki. Mam nadzieję, że, że w czymś wam ten filmik pomoże.
Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. Pa, pa!